Witam was, widzowie. I dzisiaj rozpoczynamy moją rutynę dzienną. No, wow, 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 wow. Co się dzieje? Braciszek Oliego Oliwier. 10 lat. <laughs> Wstawaj. Okej. Ale mój brat ma 20. No dobra. <laughs> Szkoda dnia w łóżku. No. <laughs> Hokus pokus, czary mary, zrób się dzień, czary mary, proszę. No. I cały dzień dzisiaj będzie dzień. Chodź, brat, śniadanie zjemy. Okej. Idziemy tutaj. Hmm? Wow. Chodź tu. Chodź śniadanie, bracie. No. No, dawaj to śniadanie. Co ty? <laughs> No po prostu chodź, no to śniadanie, no tu. O, chodź. No to zróbmy tutaj śniadanie. Zrób, bo ja nie umiem. O, ktoś do niego dzwoni. What? <laughs> Tutaj, co tam masz? O, coś tam sobie ogląda brata na YouTubie. O, ogląda mnie brat mój. Mój brat. Uuu. <laughs> Nowy film. Jaki? No. Milionerzy. Ja tu muszę zobaczyć, co on tutaj sobie robi. Co tam sobie ogląda. O! Kto to jest, bracie? W polskiej fedorze. Kamycorek. Kamycorek! <laughs> Kamycorek! Uuu. Kto to? Kolega. O! Kto to? Sąsiad. Kim ty jesteś? Spadaj. <laughs> Ujaj, ujaj. No. Najpierw muszę go wykluczyć z serwerka. On z tobą często nagrywa filmy? Tak. No nagrywa. Nawet nie wiem, czy bym powiedzieć codziennie, no ale no nie, bo nieraz sam nagrywam. Uuu. Rób śniadanie, starszy bracie. Czemu ja jestem większy? Coś tutaj nie ma czym się zgrywać. Może powinienem się pomniejszyć do rozmiarów, o, tych.
Ui, wspólkator. Dobra, masz. Hihi. A, gotuje się, pomocy. Ja tu będę czekać na śniadanie. O. No to tu będę se czekać, a w tym czasie wam sobie pokażę moje filmiki. Tutaj mamy ten tablecik. Powiększ się? Aha. No ale ja przecież jestem twoim młodszym bratem. Łe, jestem młodszym bratem. Ja cię... No dobra. A, jaki on jest opalony! O, już nie jest opalony. A! <laughs> Co on robi? What? Braciszek Oliego Oliwier. Coca, Coca, Coca-Cola, miam, miam, miam. Coca, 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 Coca-Cola, Coca-Cola, Cola, Cola, Cola. Brat, pobaw się. Aha, ale ja mam 7 lat. No ale dobra, gdzie są zabawy? Ui, ui, idę się podpalić w podpalenie domu. Podpalam dom, to jest moja zabawka. Hi, hi. Hi, bawię się ogniem. Hi. Bawię się. Ja, ale fajnie się bawić w ogniu. O, jak fajnie, tak. Bawić się w ogniu. <laughs> No i jo. Dzwoni po straż pożarną. Aha. <laughs> Czemu ja nie chcę? A, dobra. Mogę wykorzystać tą normalnie chwilę. Ho, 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 wow, wow, wow. Ho, ale fajnie. Ale fajnie dotykać tego ognia. <laughs> Dobra. No nie dzwoń po tą straż pożarną. A w ogóle gofle. Gofle, jupi. Co ja nie chcę, żeby on szedł po straż pożarną dzwonił. Bo ja nie chcę, żeby on dzwonił po straż pożarną, bo ja lubię się bawić w ogniu. O! O! Blaciszku, nie proszę! Ja chcę się pobawić. Proszę, blaciszku. Dobrze. No to muszę wykorzystać tą chwilę. O nie! O, tu jest ogienek! Tu jest! Jej! Tutaj fajnie ogień.
Jest. O nie! A, tu jest! Ojej, jak fajnie! Uuu. Nie gaś mi go. Gdzie? Zostaw! Ta, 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 ta. Nie, nie, jak cię ogieńku się pobawić. Nie, a może tutaj? Tak, tu jest. Jupi! A, nie, o, a tutaj też jest. Ju. Ha, ha, ha. Gofla sobie upieczę tutaj, o. Piecze się gofr dobry. No. Dobre. A ty to pogasisz mi? Nie gaś mi, proszę. Gdzie jeszcze? Tutaj, tutaj, tutaj. Jupi. Go, jej. Gdzieś tyś? A tutaj. Ha, o, o. Co, te? A! Nie rób tego, proszę. Tutaj jest trochę, tu, tutaj, o, nie, tu, tutaj, tutaj, nie, tutaj, tutaj, nie, ogienka nie ma. Mhm. No, a tutaj, w kibelku? Czekaj. Dobrze, już nie ma. Dobrze. Brat. Co? Co, gościu? He? No, gdzie jest mój brat? Bo nie wiem. Ja chcę do blata. He? Idę tu. Nagraj ze mną film? Nagraj ze mną TikToka? Okej. No to nagrać z bratem TikToka? No dobrze. No to co? Ja najpierw muszę rozłożyć green screena. Chyba tak to się mówi, bo ja jeszcze nie umiem mówić, bo ja mam 7 latek. Dobrze. No to tu rozkładam i nagrywamy. Chodź tutaj, o. Tutaj trzeba nas rozstawić do nagrywania TikToka. Dobrze. O tutaj i chodź.
No, jest. I teraz tańczymy. Tu, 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 tu. Tu, tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, tu, jak fajnie. Uuu. Zdobywamy milion obserwujących. No. Ty, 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 ty. Ty, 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 jak fajnie. Uuu. Ju. A teraz będzie taniec. Taki. Uuu, tu, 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 tu. Co mówić, pawidzowie? Co? A, pawidzowie. No, ty, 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 ty. Papa widzowie, ale w telefonie, nieprawdziwi. Film się jeszcze nie kończy, spokojnie. No. Więc jest. No to już tutaj kończymy i już idziemy tutaj. Co teraz, bracie? Huh? Hm? Ej, ja mam informację od brata, że za niedługo idziemy na wakacje. Naprawdę. O, czekaj. Co on tam pisze? Jestem Batman. Ju, ja też. Ju, u. A jedziemy na wakacje? Bo ja bardzo chcę. On nawet mi powiedział, że zaraz jedziemy na wakacje, a jak ty teraz? A gdzie? Do Świnoujście. No, nie wiem, czy znacie taką miejscowość, to i tam jadę. XD, XD, nikt nie, aha, no. Ui. A co tam jest? No kurde, co jest tam? Świnia. <laughs> Nie. Morze Bałtyckie. <laughs> Świnie. Morze Bałtyckie. No, dobra, chodź. Wychodzimy i jedziemy furą. Ale ta fura będzie o ta. <laughs> Co on robi z tym? Ale jutro za... Aaaa!
Dobra, mas. Jedziemy, bracie. No, bracie, chodź, jedziemy do Świnoujścia nad morze. Jupi. No, tutaj. Jedziemy, jupi. <laughs> Ja cię muszę zrespić jeszcze raz. Jedno auto. O, tutaj będzie. Dwa auta mamy. O, dobra, jeść. Jedziemy. <laughs> Ui. Ui. Wyjeżdżamy, ale tyłem, okej. A! <laughs> A moja fryzura mi odstaje trochę. No. Dobra, dawaj do Świnoujścia. Nad morze. Tam jest morze! A. Nad morze. Nad morze chcę. O. A! To nie wygląda jak Świnoujście. Tam są stragany. Dużo straganów. Dużo żabek. Boże. I domów. Domów dużo. Domów. No. Jedziemy. Uuu. O je! Świnoujście, Morze Bałtyckie! Ale trochę mało piasku jest, ale okej. A! Jej! Mogę poukładać zamki z piasków, których nawet nie ma. W sumie łopatkę muszę mieć. Kurde, idę wyjąć z samochodu łopatkę. Biegnę na jednym kole. Uuu. Jedziemy. No to ja mam dużo pieniędzy, więc wykupię normalnie tutaj wykupię statek na godzinę. <laughs> I kupiłem statek. Kupiłem statek, bo jestem bogaty. Uhu. Chodź tutaj. Jak cię ścielować? Ja, no dobrze. Ale ja bym chciał ścielować. A! Jedziemy w rejs! Jej! Ciała! A nie! Ratuj! Jest! A! Dobra, jestem. No ale jedzie. Jestem bogaty. Bogaty. A! <laughs> Uuu. Wii!
Ui, ui, uuu, ui. Jedziemy tutaj i z góry skaczemy. Ło! Dobrze. Uuu, jak fajnie w tym Świnoujściu. Dobra, jedziemy, lecimy. <laughs> Dobra, kiedy będziemy już? A, bo my wyjechaliśmy to na godzinkę rejsu. Ja idę sobie tutaj pospać. Nom, nom. Ja chcę prowadzić. Ja chcę. Teraz ty, brat. O, dziękuję. Ja jeszcze trochę nie umiem, ale rozpędzę się na turbo super duper max. No to tutaj biorę drifta i robimy. Uhu! Bierzemy głośnik. Jedziemy! Tylko pomocy! Ciu! A! Nie! Ciu! Napisy końcowe. Okej, no dobra. Napisy końcowe. Wakacje spełnione. No. No to chodź. Napisy końcowe zrobimy w dom. Aha. Nie ma braciszka. Dom 33. Dom 33. No chodź, bracie, gdzie ty? Aha, brat wyszedł. No trudno. No to zrobimy napisy końcowe. Brat Oliego, Kamycorek. Syn Oliego, Oli. OLI Games SPZ 2025. Papa widzowie. A pamiętajcie, dołączy Kuba. Napiszcie, no po prostu nie zdradzam. Kuba dołączy do ekipy. Papa.